Witam wszystkich miłośników piłkarskich. Gdzie i kiedy po raz pierwszy została kopnięta futbolówka w Polsce? Gdzie i kiedy powstał pierwszy polski klub? I najważniejsze, gdzie, kiedy i z kim polska reprezentacja rozegrała swój pierwszy mecz piłkarski? Wszystko za chwilę Cię wyjaśnię. Zapraszam. Po raz pierwszy futbolówka w Polsce pojawiła się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku,
kiedy do naszego kraju przywiózł ją z Niemiec do Krakowa Henryk Jordan, polski lekarz, społecznik i pionier wychowania fizycznego.
Pierwszy udokumentowany mecz rozegrano czternastego lipca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego roku na terenie Powszechnej Wystawy Krajowej we Lwowie. Spotkanie zostało rozegrane między reprezentacjami gimnastyczno-śpiewaczego Koła Nauczycieli Miasta Lwowa oraz krakowskiego Sokoła.
Mecz zakończył się zwycięstwem gospodarzy jeden do zera już po sześciu minutach po bramce Włodzimierza Chomickiego. Pierwszym polskim klubem piłkarskim była Lechia Lwów. Założona została latem tysiąc dziewięćset trzeciego roku przez lwowskich uczniów gimnazjum pod przewodnictwem swych opiekunów. Klub rozwiązany został w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku po wybuchu drugiej wojny światowej. Za najstarszy nieprzerwanie istniejący klub piłkarski w Polsce uznaje się Cracovię Kraków, która została założona trzynastego czerwca tysiąc dziewięćset szóstego roku jako Akademicki Klub Futbolistów.
A kiedy został założony Polski Związek Piłki Nożnej, czyli P Z P N? Został założony w dniach dwudziestego do dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Warszawie przy ulicy Koszykowej podczas pierwszego zjazdu trzydziestu jeden klubów piłki nożnej.
Pierwszym prezesem P Z P N został działacz Cracovii Edward Cetnarowski. Siedziba związku była wtedy w Krakowie. Podczas tego zgromadzenia ogłoszono organizację pierwszych Mistrzostw Polski, które zainaugurowały w systemie wiosna-jesień już w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Dokończono je rok później ze względu na wojnę polsko-bolszewicką.
Pierwszym oficjalnym mistrzem Polski została Cracovia Kraków, która wyprzedziła drugą Polonię Warszawa i trzecią Wartę Poznań. A kiedy reprezentacja Polski rozegrała swój pierwszy mecz? Miało to miejsce osiemnastego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku w Budapeszcie w towarzyskim meczu z Węgrami.
Gospodarze wówczas wygrali jeden zero po bramce Jeno Szabo w osiemnastej minucie. Należy podkreślić fakt, że był to pierwszy i ostatni mecz Jeno Szabo w reprezentacji Węgier.
Pierwsze zwycięstwo Polacy odnieśli dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w Sztokholmie ze Szwecją dwa do jednego. Pierwszą bramkę w historii w reprezentacji Polski zdobył z rzutu karnego w meczu ze Szwecją Józef Klotz. dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku Polska stała się członkiem FIFA. drugiego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku Polska stała się członkiem UEFA. No i właśnie takie oto początki miała w Polsce piłka nożna. W kolejnych odcinkach ukażą się podobne historie właśnie ze świata sportu, także serdecznie Cię na nie zapraszam i do zobaczenia. Siemka!